I dodadzą Wam energii i rozruszają Was po całonocnym leżeniu, najczęściej w jednej pozycji. Pracujemy samym tułowiem, a głowę staramy się zostawić na wprost. Dokładnie to samo wykonujemy lewą ręką, czyli z każdym zamachem delikatnie przykucamy, oddychamy sobie w swoim tempie. Mięśnie są gotowe do działania, a Wy czujecie się lepiej. Cześć kochani, witamy w Centrum Rehabilitacji Zdrowy Ruch. Dzisiaj pokażę Wam zestaw ćwiczeń, który zajmie około dziesięć minut, rozgrzeje Wasze stawy oraz poprawi humor. Ale najpierw zaobserwujcie nas i zaczynamy. Ćwiczenia te są bardzo istotne, ponieważ i dodadzą Wam energii, i rozruszają Was po całonocnym leżeniu, najczęściej w jednej pozycji. Mięśnie są gotowe do działania, a Wy czujecie się lepiej. Stajemy na szerokość maty i teraz, przechodząc sobie do leciutkiego przysiadu, mocno podnosimy proste ręce do góry i wracamy z wydechem. Robimy to dosyć dynamicznie, aby jednak było to ćwiczenie rozgrzewkowe. Zróbcie sobie około piętnastu do dwudziestu takich dynamicznych powtórzeń tego ćwiczenia. Na dole wdech i do góry idziemy z wydechem. Pełny zakres ruchu. W drugim ćwiczeniu ręce zaplatamy przed sobą i teraz wykonujemy w miarę dynamiczne skręty tułowia, hop, w jedną stronę i w drugą stronę. Tak, żeby kręgosłup porozciągać na boki. Do boku idziemy z wydechem. Staramy się nie ruszać miednicą, nie bujać całym ciałem, tylko od połowy, od pasa w górę. Tego ćwiczenia śmiało sobie poróbcie dwadzieścia powtórzeń na stronę. W trzecim ćwiczeniu również blokujemy ręce przed sobą, tylko teraz pracujemy samym tułowiem, a głowę staramy się zostawić na wprost. Hmm? Tor oddychania ten sam co wcześniej. Wydech, na środku wdech. Dół jest zablokowany, pracujemy tylko od pasa do szyi. Tutaj również śmiało po dwadzieścia powtórzeń na stronę.
W czwartym ćwiczeniu rozgrzejemy sobie ręce. Wykonujemy takie ruchy jak ósemka, jedną ręką przed sobą. Z każdym zamachem możemy sobie delikatnie zginać kolana. dwadzieścia powtórzeń na jedną rękę. Oddychamy w swoim tempie, nie za szybko. W następnym ćwiczeniu ręce możemy sobie dać na biodra i teraz głowę mocno wyginamy do jednej strony, rozciągamy prawą część szyi i lewą. Do boków idziemy z wydechem. Staramy się ruszać tylko głową, ciałem nie bujać. I powinniśmy odczuć rozciąganie po przeciwnej stronie, czyli teraz tu i teraz po lewej stronie. Tego ruchu wykonajmy po dwadzieścia, dwadzieścia pięć nawet powtórzeń na stronę. I miarowy oddech we własnym tempie. W następnym ćwiczeniu y, troszkę sobie rozciągniemy klatkę piersiową. Wykonujemy taki ruch. Najpierw mocno do przodu się zaokrąglamy, a potem otwieram klatkę piersiową. I teraz pracuję tylko klatką piersiową. Moja miednica jest swobodnie, nie robię przysiadu. Kolana też pracują swobodnie. Rozciągam i otwieram klatkę. Do przodu wdech, a otwieramy z wydechem. W następnym ćwiczeniu stajemy na szerokość maty i teraz tylko i wyłącznie z samymi biodrami, bez pracy górą ciała, robimy duże kółka miednicą. Stopy stoją cały czas stabilnie na macie. Oddychamy sobie w swoim tempie. Można wykonać tak, dwadzieścia kółek w jedną stronę. Kolana mogą się minimalnie zginać. I po około dwudziestu okrążeniach w jedną stronę zmieniamy kierunek. Teraz przeciwną, tylko biodra pracują. Tutaj również dwadzieścia powtórzeń.
W następnym ćwiczeniu robimy delikatny wypad do prawej strony, tylko teraz nie schodzimy do przysiadu, tylko swobodnie. Lekkie zgięcie kolana i następnie kierujemy nogę na krzyż przed sobą. I znowu lekki wypad, rozciągamy nogę i delikatnie przed sobą. Do dołu idziemy z wydechem. Tu robimy wdech. dwadzieścia powtórzeń na jedną nogę. I po dwudziestu powtórzeniach prawej strony zamieniamy kolejność, czyli teraz na lewą stronę lekki wypad i krzyżujemy nogę przed sobą. Lekki wypad i przed sobą. Wydech i krzyżujemy. W kolejnym ćwiczeniu stajemy w wykroku. Proste ręce podnosimy do góry. I teraz pochylamy się do przodu, dajemy stawom popracować w kończynach dolnych i mocno idziemy do góry. Z wydechem otwieram klatkę. Pochylam się do przodu, troszkę rozciągam i otwieram klatkę. Na jedną stronę około dwudziestu powtórzeń. Tutaj nasze stawy w nogach i się rozciągają i nieco wzmacniają. I do góry idziemy, mocno otwieramy klatkę. Po dwudziestu powtórzeniach zmieniamy sobie stronę. Przeciwna noga jest z przodu, a my robimy dokładnie ten sam ruch. Ręce w górze, pochylam się, z wydechem otwieram. Pochylam się, do dołu i do góry. Taka sama ilość powtórzeń jak na prawą stronę, czyli około dwudziestu. W następnym ćwiczeniu stajemy na jednej nodze i teraz jedną kierujemy prostą przed siebie, robimy delikatny wypad do przodu i wracamy do tyłu. I teraz nie krzyżujemy nóg, tylko kierujemy je prosto przed siebie. Do tyłu i wydech do przodu. Wdech i wydech do przodu. Znów dwadzieścia powtórzeń na jedną stronę.
Po dwudziestu powtórzeniach zmieniamy nogi, czyli teraz idziemy lewa do przodu, wydech i kierujemy ją do tyłu, nie krzyżujemy nóg. Jeśli podobał Wam się film tego typu, zostawcie lajka, komentarz, zasubskrybujcie, abyście byli pierwsi, którzy dostaną nową dawkę wiedzy.